Wchodzę do Biedry, łapię za siatę z ziemniorami, odwracam się, a tutaj śpiwór i mata. No i jakże mógłbym ich nie wziąć i nie sprawdzić na tym kanale, tym bardziej, że jeszcze w serii Tanie Przetrwanie nie testowaliśmy ani maty samopompującej, ani śpiwora, więc dzisiaj Biedronka, no i sprawdzamy. Po pięćdziesiąt złotych sztuka. Zaczniemy sobie od maty samopompującej, która jest tutaj z dołączoną ponoć poduszką. Tak to przynajmniej na rysunku wyglądało. Jeżeli chodzi o parametry tej maty, to nie mam zielonego pojęcia. Ja ją po prostu wziąłem i teraz sprawdzam, co tu jest napisane. Jest napisane poduszka, samopompująca mata, torba transportowa, czyli ten worek. Yy, jakieś parametry tutaj są. Lekka, fajna, super ekstra, sto osiemdziesiąt centymetrów długości, więc trochę krótka. Spakowana całkiem fajnie. To nie jest tak, że ta mata jakoś magicznie się zaczyna pompować. Czyli nie wiem, jakaś pompka tu jest zawarta w tym, albo coś się dzieje nadzwyczajnego. No nie, po prostu wewnątrz całe wypełnienie tej maty, takie piankowe, jest ściśnięte. Jest wyduszone z niego powietrze, wyciśnięte. No i ta mata jest taka cienka. W momencie, kiedy ja zawór odkręcę w tej macie, to ta pianka w środku po prostu zaczyna się rozprężać. A skoro się rozpręża, no to też nabiera powietrza z zewnątrz. I na tym polega to samo pompowanie maty. Osobno widzę, jest pompowana sama poduszka. Tu już trzeba ją nadmuchać. Zawór taki standardowy jak w basenach dla dzieci. Tym się zajmiemy na koniec. Najpierw zajmiemy się tym zaworem tutaj widocznym. I to jest ten zawór od samopompowania. Więc odkręcam i zobaczymy pod mikrofonem, bo dzisiaj nagrywam tak całkowicie bez mikrofonu, bez jakiejś kamery z telefonu, wszystko lecimy, bo na szybko po kupieniu tego. Odkręcam. No i co się dzieje? Coś słabo się w tych drogich matach, lepszych, na kanale ADVENTURER. Ha, no teraz jesteście na kanale ADVENTURER. Na kanale Armyworld sobie sprawdźcie. Ostatnio testowałem matę samopompującą z Demobilu. Też niedrogą, no chociaż trochę droższą od tej. I jeżeli tam się otwiera taki zawór, to słychać, jak to się, jak syczy to powietrze, jak jest napełniana. Tutaj odkręcam i nic się w zasadzie nie dzieje, nic nie słychać. No nic nie słyszę, żeby to się napełniało. No słabo, słabo, słabo. No mogę to całkiem odkręcić. Nic tu się nie pompuje. Absolutnie nie działa to tak, jak powinna działać mata samopompująca. Dobra, zajmijmy się na razie nadmuchaniem tej poduchy w takim razie.
Głowa nam będzie spadać z tej poduszki, jeżeli to będzie na twardo nadmuchane, więc tak troszeczkę. Chyba nawet za twardo nadmuchałem. No i teraz tak. Nie widzę, żeby to się jakoś znacząco podniosło, nadmuchało. Coś tam powietrza nabrało, wiadomo, no ale to tak, tak to już jest z takimi tanimi matami samopompującymi, że po, nie powinniśmy traktować ich jako maty samopompujące, tylko, tylko po prostu jako takie mini materacyki, które trzeba nadmuchać. Nie nagrywaliśmy akurat w momencie, kiedy należało nagrywać, więc teraz możecie mi wierzyć albo i nie. Lekko to nadmuchałem, chciałem się na tym położyć. Co się stało? Proszę bardzo. No, możecie mi nie wierzyć. Zrozumiem, bo nie było nagrywane w tym momencie. Ale no chyba widać, że to jest pęknięcie po prostu. Dziura w macie. I to w momencie, kiedy ja się na niej po prostu położyłem. Pod żadnym pozorem nie kupujcie tej maty. Badziew totalny. Mam nadzieję, że lepiej sprawdzi się tutaj śpiwór. Tu są takie jakby, nie wiem jak to nazwać, pikowania. Widzicie, takie sprasowane. To, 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 to. To, no to jest trochę tego tutaj wszędzie. No i właśnie w tym miejscu walnęło dookoła tego. Tu jakieś siły zadziałały. Widzicie, to jest dalej przytwierdzone. Tu się rozwaliło. No i sprawdźmy, co jest w środku. Tak wygląda to wypełnienie. To jest zwykła pianka. To nie jest żadne wypełnienie takie jak w profesjonalnych matach samopompujących, które ma takie właściwości rozprężające się rzeczywiście. To jest zwykła pianka, to jest, powiedziałbym nawet, że oszustwo chamskie. Bo popatrzcie. To nie jest typowe wypełnienie maty samopompującej, które ma to do siebie, że się mocno rozpręża. Maksymalnie spłaszczone jest takie. Kiedy odkręcam korek, czy to jakoś wielce rośnie? No nie. Nic się prawie nie dzieje. Troszkę się lekko podnosi i tyle. Więc to nie jest na pewno mata samopompująca, taka jaką znamy z marek, takich jak Thermarest chociażby. Matę Thermarest z Demobilu pokazywałem na kanale naszego sponsora, sklepu Armyworld w jednym z ostatnich odcinków. Zobaczcie to sobie. I tam widać, jaka jest różnica. Kiedy mata jest na początku cieniutka, odkręcam korek, zaczyna syczeć, czyli nabiera powietrza i robi się takiej grubości. Tutaj nic się nie dzieje praktycznie. No wiadomo, lekko się to podniesie, ale to jest zwykła gąbka w środku, żadne specjalistyczne wypełnienie. Najzwyklejsza gąbka. W dodatku ten materiał tutaj jest słaby. Po prostu to trzasnęło. Patrzcie, jak to jeszcze się rozpruwa dalej. O.
Więc w żadnym wypadku. Założę się, że ktoś już pisze komentarz, że takiej maty nie należy dmuchać i to dlatego ona pękła. Otóż nie, bo ja każdą matę samopompującą, jaką miałem, dodmuchiwałem i nigdy nic takiego się nie zdarzyło. To nie jest tak, że jeżeli mata nie pozwala na jej dmuchanie, nawet jakby było napisane nie dmuchaj, nie wiem, może tam jest tak nawet napisane, ale to nie ma znaczenia, bo ta powłoka jest po prostu dramatycznie słaba. Więc nawet jeżeli bym nie dodmuchał, to to i tak by mogło pode mną strzelić po zakręceniu tego zaworu, a nawet jeżeli by się to nie stało, to wystarczyłoby cokolwiek ostrego, kawałek patyka i ta mata zostałaby przedziurawiona, rozpruta, a widzicie, że kiedy się ta dziura pojawi, to to nie jest tak, że ona, że pojawi się dziurka, nie, to strzela, od razu się rozszerza i wystarczy wsadzić palec i to jedzie przez całą matę, się rozpruwa na całej jej długości. Więc ten materiał, ta powłoka jest po prostu, no to jest dramatycznie słabe. I nie ma się tutaj co oszukiwać, zasłaniać tym, że nie powinno się na przykład dmuchać albo cokolwiek. No to jest po prostu, to nie nadaje się do użytku. W zimie śpiwór typu mumia to jest zaleta, dlatego że jest wąsko w nogach i jest mało miejsca do ogrzania przez stopy. Natomiast koperta, no więcej tej przestrzeni tam trzeba ogrzać. Jeżeli mówimy o śpiworze letnim, mogłaby być koperta, jest wtedy wygodniej, nie musimy aż tak ogrzewać wnętrza tego śpiwora. No ale tutaj mamy mumię, dzięki czemu jest po prostu lżej, jest mniejszy gabaryt. No i sprawdzamy sobie, co my tutaj w ogóle mamy. Jest przede wszystkim worek kompresyjny i za to duży plus. To oznacza, że ten śpiwór będzie nam zajmował mniej miejsca niż zajmuje teraz. Czyli ja mogę sobie go ścisnąć, te pasy tutaj pozaciskać i widzicie, co się dzieje. Jak wytrzymały jest ten worek, to się właśnie za chwilę okaże, czy nam nie strzeli tu coś. Ale jak widać, możemy z powodzeniem skompresować ten śpiwór, żeby on zajmował mniej miejsca w ekwipunku. Wydusić całe powietrze. Oczywiście nie powinniśmy go tak przechowywać w domu, bo wtedy spadają jego właściwości izolacyjne, właściwości rozprężające wypełnienia. Ja trochę krzywo to zrobiłem, ale wiecie, o co chodzi. On po prostu zajmuje mniej miejsca, kiedy tego worka użyjemy. I to jest duży plus za to, że taki worek się tutaj znajduje. Wyczuwam ściemę, uważajcie. Przeznaczony jest do spania w temperaturze od minus dziesięć stopni Celsjusza. Jeżeli wy byście poszli spać w takim śpiworze przy minus dziesięciu stopniach, to byście zamarzli po prostu. Albo y, hipotermia, albo zwyczajnie byście się nie wyspali, bo byście się trzęśli całą noc i pompki robili. Nie ma opcji po prostu. To jest śpiwór, ja już widzę po gabarytach, po, wie, po wielkości, po wadze, yy, na dziesięć stopni Celsjusza to jest komfort.
A kiedy producent podaje od minus dziesięciu stopni, to ma na myśli tak zwane ekstremum, czyli temperaturę przetrwania. Więc jest Wam zimno, to nawet nie jest dolny limit, to jest tak zwane ekstremum. Czyli Wy przetrwacie, owszem, w tym śpiworze przy minus dziesięciu, ale nie będziecie spali, będziecie, będziecie się całą noc trzęśli, będziecie jakieś pompki robić, ruchy, żeby się trochę rozgrzać. Więc to o to chodzi tutaj. Tu jest doprecyzowane jeszcze, czyli dobrze mówiłem, minus dziesięć stopni Celsjusza to jest tak zwane ekstremum. To, o czym Wam właśnie wspominałem. Natomiast komfort, czyli temperatura, w jakiej będzie nam super w tym śpiworze, to jest plus osiem stopni Celsjusza. I to trzeba mieć na uwadze. Patrzymy zawsze na ten komfort. Limit tutaj jest trzy stopnie, ale plus trzy stopnie, żadny minus. To jest limit dolny. Limit dolny, najprościej mówiąc, to, to zazwyczaj tyczy się, że limit dolny mówi się, że tyczy się kobiet, komfort mężczyzn, różne są tam teorie na ten temat. Ja zwykłem sobie to w ten sposób nie tyle tłumaczyć, co po prostu na podstawie moich doświadczeń wiem, że tak to wygląda. Komfort to jest po prostu, kiedy ja w samej bieliźnie wejdę do tego śpiwora i przy takiej temperaturze jest ok, przy ośmiu stopniach w tym przypadku. Natomiast ten limit dolny, trzy stopnie Celsjusza, to jest wtedy, kiedy ja się ubiorę, nawet grubą bluzę ubiorę, wejdę do śpiwora, ok, przy trzech stopniach mogę wtedy spać, ubrany w tym śpiworze. Natomiast ekstremum to jest to, o czym Wam mówiłem, czyli po prostu przetrwam, ale na pewno się nie wyśpię, będę się trząsł całą noc. Więc to jest śpiwór po prostu tylko i wyłącznie na lato. Natomiast też nie do końca wierzę w to osiem stopni. Raczej bym obstawał przy dziesięciu stopniach tutaj, no ale nie będę się kłócił, bo to by trzeba było wszystko przetestować. Sprawdźmy, jak to w środku wygląda. Więc plus za ten woreczek działający. Sam śpiwór w bardzo ładnych kolorach. Podoba mi się wizualnie. Oczywiście to jeszcze nic nie oznacza, że mi się podoba wizualnie. Natomiast, natomiast no nie, no, no jest ładny po prostu. Rzadko zdarzają się takie ładne śpiwory. W leśnych kolorach, modnych ostatnio. Mamy tu taką patkę na rzep. Mamy zamek. Jak ten zamek chodzi? Ja zawsze sobie pierwsze co to sprawdzam, czy ten zamek będzie haczył. Czyli czy będzie łapał materiał. Zobaczmy. Uwaga, test. Takiego szybkiego zamknięcia. Ok, poszło. W drugą stronę. Pięknie. O, i załapał. Widzicie. Tu załapał materiał. To jest spowodowane tym, że nie ma tutaj takiej specjalnej listwy, która by zapobiegała takim zjawiskom. Tak jest po prostu ten zamek skonstruowany, ale też nie jest najgorzej, powiem Wam. Bo często jest tak w śpiworach, że po prostu on haczy co chwilę. Tu, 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 a nie. Tutaj płynnie dość chodzi, w niektórych miejscach potrafi złapać, ale też nie zawsze. O, bo teraz poszło normalnie. Więc jest w miarę ok.
Jak to w tym śpiworze się leży, to zaraz Wam powiem. Muszę do niego wejść. Jest ściągacz na kaptur. Można sobie więc zaciągnąć, być chronionym z każdej strony. Ale to jest taki śpiwór na lato, więc prawdopodobnie i tak nie musimy tutaj się jakoś nie wiadomo jak zabezpieczać. Ładny, w środku naprawdę podoba mi się ten śpiwór wizualnie. Mało miejsca w ekwipunku zajmuje stosunkowo waga. Mnie zastanawia, ile on waży rzeczywiście, czy tu jest to podane. dwieście dwadzieścia centymetrów to jest długość tego śpiwora, więc okej. Jest tu napisane ten ultra lekki śpiwór. Oczywiście on nie jest ultra lekki, bo ultra light to jest całkowicie inna kategoria, natomiast jest dość lekki. Ultra light to on by był jakby był puchowy na przykład. To wtedy tak, przy takich gabarytach. zero przecinek dziewięć kilograma, czyli niecały kilogram. Jest ok. Nie ma tutaj co narzekać na wagę. Jest super, bo powyżej kilograma ważą na pewno śpiwory zimowe, więc jeżeli dysponujecie śpiworem zimowym, a chcecie coś na biwaki typowo letnie, warto się tym zainteresować, no bo mamy za pięćdziesiąt, za pięćdziesiąt złotych mamy śpiwór ładny, funkcjonalny, no a przede wszystkim mamy wtedy lżej w plecaku i też mamy w nim więcej miejsca. No ale czy rzeczywiście idzie w nim spać? No to ja sobie za chwilę to sprawdzę. Ja nie wiem, czy warto ufać człowiekowi w skarpetach Gryffindor, ale nie będziemy się na tym skupiać w tym materiale. Sprawdzimy, czy jest tutaj dość miejsca. Mam taką dość grubą koszulę, bo miało wiać, najpierw wiało, teraz się zrobiło ciepło. Taką ocieplaną, pikowaną, więc jeżeli ja się w tym zmieszczę, no to już zmieszczę się we wszystkim. Sprawdzamy. Z łatwością się zapiąłem w środku. Miejsca jest dość. Na długość jest ok. Jeszcze sobie, wiecie co? Kapturek zaciągnę. O, jest dużo miejsca, naprawdę. Obszerny śpiwór. Nie ma tutaj problemów żadnych. No i widzicie, i ten odcinek mówi nam prostą rzecz. To, że coś jest z Biedry, to nie znaczy, że jest fajne albo niefajne. To znaczy, że trzeba to sprawdzić. Bo o ile ten śpiwór jest super i ja go będę nawet używał chyba sobie na letnich biwaczkach, bo nie widzę tutaj większych minusów, o tyle ta mata to jest po prostu tragedia i trzeba to brać pod uwagę. No jest fajnie, no po prostu jest miejsce na nogi. Jest wi- wiadomo węziej niż w kopercie, ale jest ok. Nie mam tutaj problemów żadnych. Jakbym się chciał gdzieś pokręcić, no samo to, że ja tutaj w takiej grubej, ocieplanej koszuli, to jest taka kurtko koszula, wszedłem do środka. A nie będziemy w takiej spać w porze letniej zazwyczaj, więc miejsca jest jeszcze więcej, tak na dobrą sprawę. Śpiwór wydaje się być wytrzymały, to nie jest żaden ripstop, wiadomo, ale też myślę, że nic się tutaj nie podrze za bardzo. No wiadomo, jak będziemy gdzieś leżeć na jakichś dzikich różach, jak ja teraz i tak dalej, jak coś tutaj ostrego się dostanie, to może być źle, natomiast zawsze mata pod nami, prawda? Jeszcze dodatkowa jakaś na pewno pod spodem taka płachta, żeby nic ostrego tutaj się nie dostało. Trzeba na to uważać, bo no to jest taki materiał Cieniutki po prostu. Cienki materiał, no ale dzięki temu jest też lżej, mniej miejsca w ekwipunku ten śpiwór zajmuje. Coś za coś zawsze, tak jak mówię. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Z tego, co widziałem, jest sporo rzeczy w Biedronce teraz survivalowych ponownie. Ja nie wiem, co się tej Biedrze stało. Przecież ostatnio, jak ja waliłem odcinek za odcinkiem, myślę, nigdy więcej, tego tempa już nie zniosę, bo to mi zajmowało cały dzień mniej więcej. Wziąć, ogarnąć ten sprzęt cały najpierw wstępnie, potem nagrać to, potem zmontować, wrzucić i tak dalej. Dzisiaj nagrywamy trochę tak na szybko, bo bez mikrofonu, telefonem, więc może to dzisiaj wleci, jak yy, się uda mi na szybko to zmontować. Natomiast wracając do, te, do tematu, no znowu Biedronka rzuciła całą masę sprzętu survivalowo-bushcraftowo-kempingowego, jak zwał, tak zwał. Jest tego znowu pełno. Ja nie wiem, co się tej Biedronce dzieje, ale jeżeli uważacie, że coś jest warte przetestowania, sprawdzenia z tego, co się teraz w Biedrze znajduje, dajcie mi znać w komentarzach, a ja się tym zainteresuję na kanale. Zapraszam Was na kanał Armyworld, gdzie testujemy sprzęt markowy. Tam jest lepsza mata niż to coś. Natomiast jeżeli chodzi o śpiwór, pięćdziesiąt złotych brałbym na pewno. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za uwagę czołgiem i do kolejnego.